Thank you, darling. It's interesting how the truth can sometimes seem a mite malleable, <laughs> depending upon your point of view.
Like how those dime novels make you out to be something you're not.
Jack, don't be starting trouble.
No, he's right. They do tend to exaggerate.
Did they exaggerate your part in taking down the Daltons?
Well, I was there in the flesh, boy, so I saw what happened firsthand. Those Daltons were lawmen once, before they all went bad, robbing banks and trains clear across the territory. Until Coffeyville, of course. I was one of the citizens who took up arms that day.
Fighting on the side of right.
I did my best, sir. We all did. It was early morning.
Witajcie z tej strony Laska Gaming.
One of my friends was a local gunsmith, and he handed out firearms to anybody who'd take one.
A oto Call of Juarez Gunrider Gunslinger na kanale Laska Gaming oczywiście.
You see, the Daltons got it in their heads to rob two banks at the same time. Two banks on the same damn street.
I tyle się dzieje, że nawet nie wiem, co powiedzieć w intro, bo tyle się dzieje. Muszę poprawić, wziąć moją broń. Nawet nie miałem czasu, żeby obejrzeć intro, bo coś mi przeszkodziło. Rzeźbiony Ranger, tak. Podwójny rzeźbiony Ranger poproszę. O. I idziemy.
The story was Bob Dalton's girl was always riding him about how he had no ambition.
Robić rozpierduchę na dzikim zachodzie, jak to Desperado Laska ma w zwyczaju. A, to jest mój ally.
Oh, you're nobody next to Jesse James, she'd say. Finally, the bastard took his brothers to Coffeyville just to shut her up.
No serio.
Right.
Nie mogłem zobaczyć prowadzenia fabularnego, bo mi przeszkodzono.
It's always the woman's fault.
Więc nie wiem, co się dzieje, więc po prostu <laughs> zabijajmy ludzi.
Well, the locals recognized the Daltons right off.
A, bracia Dalton, dobra. Musimy z-, pokonać braci Dalton.
Before they could get away, half the town took up arms to defend their property. Their first mistake was pulling a job in their own damn hometown. The boys grew up in Coffeyville, so everybody knew 'em. The bank teller tricked 'em, telling 'em the time lock on the safe wouldn't open till nine thirty.
Dobra. Aha, oni obrabowali bank i teraz nie sterujemy. Chyba nie sterujemy. Nie wiem, pogubiłem się. Muszę jeszcze raz później zobaczyć intro, żeby ocenić, o co chodzi. No to definitywnie będę musiał to zrobić. A na razie zabijajmy ludzi, jak to najbardziej lubimy na Dzikim Zachodzie z Desperado Laską. Oczywiście. Puśćcie mnie. Dobra. Lecimy na Szczecin. <laughs> Hehehe.
O, prawie się udało.
The brothers paid dearly for their stupidity, but everybody knows they had it coming.
A nie, Ben to jest ten.
There's more to it than that. I read all about that day, so I know for a fact that it went down very differently.
<laughs> Nie, Ben to jest ten, zapomniałem, dawno nie grałem w...
First of all, it was high noon. A posse of U S deputy marshals were on the rooftop across the street.
Get ready, boys. They're gonna make a move.
A, teraz jest alternatywna wersja historii.
The lawmen had been tracking the Daltons for months, and now they finally had 'em dead to rights. Among them was a bounty hunter feared by many a lawbreaker. The marshals tried to get the Daltons to surrender.
Pyk.
They'll give up eventually.
Oj.
We just gotta wait the sons of bitches out.
E, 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 poprawiam mikrofon, człowieku.
This bounty hunter knew that the brothers were far too proud to ever lay down their guns.
Chyba będą wybiegać w nieskończoność, tak mi się wydaje. No ale tu nie mamy nigdzie gdzie pójść. Sobie nabijemy expa przynajmniej. A myślałeś, że nie zginiesz? Niespodzianka. Mój ulubiony tekst z Postala dwa.
He went in there alone to confront those criminals.
O, drabinka <laughs> się pojawiła. Wow! Toż to niebywałe.
One of the marshals shouted, "Where are you going? Are you crazy?"
Hey, where do you think you're going,
<laughs> A, to nie było crazy damage.
But he paid him no mind. He saw a way to get around to the back of the bank.
Czekaj, no zawsze mnie wkurza ten mikrofon, no ale dobra. Dobra, to idziemy na tyły banku.
Then he figured out how to hit the Daltons from a direction they weren't expecting.
Czyli z góry. Dobra, idziemy. Hop, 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 hop.
From above. Fortunately, a water tower was right there.
Jaki zbieg okoliczności, proszę państwa, no.
A moment later, he was climbing up a steep ladder, laughing at danger as he did.
Ha, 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 śmieję się z niebezpieczeństwa.
It was brave men like him who risked their lives to tame this wild country.
E, mam tam skoczyć? O! <laughs> Nie pykło. Nie pykło. Dobra, jeszcze raz.
Na pewno, chyba musimy wykonać ten skok, ale na pewno nie w takim wykonaniu, jak ja to zrobiłem. Chyba że musimy zbierać te deski, bo one są jakoś dziwnie żółte. Nie wiem, zobaczymy. Co jest z tymi deskami? No i co teraz? Serio mam tam wyskoczyć? Dobra. Jest! Udało się, dobra. Ale mi dzisiaj szarpie ta gra. Nie wiem, nie mam pojęcia dlaczego. Achtung! Ciężko się nagrywa, no naprawdę, programy cudują z tą grą. Nie wiem, czy to jest zaleta, a czy wada Chrome Engine pięć.
We've got company.
Yeah! Tak się, tak to robi Desperado Laska.
Heroic men like him, who did what other men couldn't or wouldn't to make this country free.
Dobra, co tu mamy? Stos po sufit. Dodatkowe obrażenia w kombinacjach. Bądź gorzej niż po prostu. Dobra. No ja to lepiej to. Jakoś z dynamitu rzadko korzystam. Dziesiąty poziom, hurra! Tak, tak, wybór. Tak, dobra, aha, dobra, wstecz. O.
Like Jim Boone and Davy Crockett, who died defending the Alamo.
Goodies! Nie, nie chcę tego. Nie chcę. Dawać mi moje rewolwery. Nie! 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 Gdzie one są? Moje rzeźbione rangery. Fuck. Nie! Błagam. Po co mi olbrzym? Chociaż to może być przydatne. Moje rzeźbione rangery, nigdy tego nie pożałuję. Nigdy! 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 Nigdy nie wybaczę moich rzeźbionych rangerów. Moich przepięknych, rzeźbionych rangerów. Co, mogę tylko olbrzym... Are you fucking kidding me? Dawaj to. Aha.
Is that Silas Greaves?
Dobra.
Son of a bitch!
Przecież ja nie gram jako Silas. No Silas to był ten główny. No to Ben to nie był ten główny. To był jakiś dziad z tamtego baru. <laughs> No, miałem rację. Stawiasz mi piwo i kolację. Hehehe. Dobra.
Kulka śmierci. Śmierdzi. Głupie... Nie, nie, nie lubię tego olbrzyma. Jakoś taki... Run! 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 Better you fucking run. Ej, zamknij... Nie, myślałem to ścianę, dobra, wolę. Moje ulubione! No ty masz moje rzeźbione rangery. Gdzie są moje rzeźbione rangery? Muszę je odzyskać.
Over there!
S. No. I strzał śmierci, już od razu. Tak, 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 tak. Masz kulki w łeb.
That's Silas Greaves. What the hell?
Blam! He came away victorious, taking down those thieving Daltons.
Myślałem, że to jest koleś. Spytaj Daltonów. Czy oni mają moje rangery? Moje piękne rzeźbione rangery oddawać! Mada. Jakiś problem, panowie?
His name was Silas Greaves, and when the dust finally settled, he was the last man standing.
Aha, no w sumie to... What the fuck? What the fuck?
Sorry, kid, but that just wasn't the way it happened.
<laughs> Jeszcze raz to samo. What the fuck, jeszcze inna historia.
It was early evening, not high noon. I was late to the party, and Coffeyville was already up in arms. The Daltons blew up a safe and were all set to hightail it out of there.
To zaczynamy.
Those pathetic deputies surrounding the bank were dropping like flies.
O, jest, są. Daltonowie. Bob, Emmet i Grad. Niebezpieczny, nieustraszony, nieduży. <laughs>
I had been tracking those jokers for months, waiting for them to do something reckless. Finally, they did. Those stupid bastards decided to rob two banks at the same time in the same town where everybody knew 'em.
No! Nie wybuchłeś, panie!
But they still had friends in Coffeyville.
No. Co? A, kolejny tarczownik. No. Przykro mi, tarczowniku, ale muszę cię wysadzić. No. Dobra, oni uciekli do banku, tak? Czy jak? Tum, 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 tum. Świetne są. Znaczy, to tak jest. Dopiero teraz go zauważyłem, więc nie jest świetny, ale ja lubię country akurat, więc wpada w ucho.
Mm. Country jest okej, naprawdę. Chociaż najbardziej uwielbiam mandolinę z country. Jest taka nostalgiczna. Gdzie mam iść? O, punkt kontrolny, czyli tu. Albo tu? Gdzie oni uciekli? Są. Ty!
And those friends came after me like a pack of wild dogs, tooth and nail.
Fuck.
They were coming at me from all directions.
O, fuck, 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 fuck. I padnę, padnę, padnę. Za osłonę, za osłonę. Nie zdążyłem. Dobra. Trzeba wziąć strzelbę i ich pozabijać. Czy to nie będzie quick time event? A, S, A, S, A. Fuck yeah. Tak to robi Desperado Laska, panowie i panie. Desperado Laska się nie pierdzieli z nikim. On po prostu...
I caught sight of the Daltons running with the money and didn't want to lose them. Problem was, they knew the town better than I did. And to top it off, I found myself in the middle of another shootout entirely.
Did the Daltons hole up in somebody's house?
No, it was the uh, Smiths, I believe. They were cousins of the Daltons, and they were shooting at the Browns, who were shooting at the Daltons, which wasn't any surprise, 'cause those two families have been feuding forever.
Nie, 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 nie chcę trybu koncentracji, chcę zmienić po prostu, o. Wyeliminuj sprzymierzeńców Daltonów, dobra.
And since the Joneses are related to the Browns, they shot at the Smiths, pissing off the Imhoffers, whose daughter recently married a Smith.
E, strzał śmierci.
Well, bullets were flying every which way as all the old fuses and cans caught fire all at once.
Nie śmierci. Nie, nie, nie. <laughs> Co on robił? Jakie tańce, tańce.
There was a hell of a lot of pissed off people in Coffeyville that day.
Ja tańczę. Ej, bo strzelają, strzelają.
But that's just the way life is sometimes.
Moje tańce mnie zabiły.
Shit happens.
Nie. Dobra. Przynajmniej wiem, gdzie strzelać. Tu. Tu. Tak bardzo, tak bardzo dobry w tą grę.
Dobra, jeszcze tam na górze ktoś strzela. A kuku. <laughs> Tak bardzo trafię. Dobra. Mm, mm, mm. Snajper. Czy tu gdzieś była jedna beczka? O, podejdźmy do tego domu z tej strony. O. Wychyl się, ziomek. Hehehe. No gdzie, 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 gdzie? Gdzie? Czy to pan tańce, tańce? Tak, to pan tańce, tańce. Panie tańce, tańce. Twój czas nadszedł. Dobra. Dać amunicję, dziękuję. No, wchodzimy do house'u. Nie, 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 nie. Piu, piu, piu. Okej. Średneki. Sprawdźmy górę. Tam się jeszcze nie chowają jakieś myle państwo. Tu trzeba uważać. Tu powinien być jakiś secret. Według mnie. Secret. Dobra, walić sekrety. Idziemy dalej. Tu coś jest. Fuck yeah! Dobra. Tak jakby mi zależało na sekretach.
The Dalton boys knew I would never give up.
Więc postanowili się ze mną zmierzyć.
Those Daltons weren't the sharpest knives in the drawer, but they always stood together. They set a trap to slow me down and allow at least two of them to escape.
What the fuck?
The third brother stayed behind to plant me, just in case that trap of theirs didn't work.
<laughs> A jednak zadziałała. <laughs> Myślałem, że jestem bezpieczny. Co mam robić? Eee, co mam robić? Eee, Dobra, przeżyłem. Tutaj taktyka biegnij jak debil się sprawdziła.
It was Emmett, the youngest, and he decided to stand his ground and face me down.
Dobra.
He was determined to protect his brothers. I understood how he felt. Taking me on all by his lonesome wasn't exactly a recipe for a long life.
Nie, on ma strzelbę. O. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. E, nie mam żadnych dynamitków już. Mhm. Koleś. Żeś mi płacił za podziurawione ubrania. Ile koleś może przyjąć amunicji na swój głupi łeb? Jakiś koks większy ode mnie. Większy od Desperado Laski? Niemożliwe. Zaraz mi się amunicja skończy i tyle. Gdzie on jest? Tu za krzokiem się ukrył. Dobra, teraz padnie.
But Dalton survived the robbery in Coffeyville.
Jest!
He's the only Dalton who did.
They say he was shot twenty-three times.
Well, Dwight, who do you think put all those damn holes in him?
<laughs> Już ta historyjka się nie zgadza. Sukces!
I have to admit, that boy had grit.
Dobra, celność pięćdziesiąt trzy, nawet dobrze. Quick shooter między oczy. Dobrze. To był kolejny epizod Call of Juarez. A ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym, jeżeli podoba ci się ten film z serii Call of Juarez. Zobacz inne filmy z tej gry albo inne produkcje, które stworzyłem. A ja się z wami żegnam. Wy z, Desperat-, z Desperado Laską widzicie się w przyszły piątek. A ze mną, z Laską, w kolejnej mojej produkcji. Na razie.